Witam Was bardzo serdecznie, ja jestem Rycu, to jest kolejny Co jest Rycu. Dzisiaj jest dziesiąty dzień kwietnia, to jest sobota, ja Was zachęcam i zapraszam do luknięcia w linki w opisie, look to description below, linki macie, więc nie zaglądajcie. Dzisiaj na początek malutka rymowanka. Myśląc rozsądnie, myśląc uczciwie, dlaczego wszystko to nie minie? Nie wiem, czy to się rymowało, czy to bardziej był wierszyk, ale dobra. Dzisiaj troszeczkę o racjonalności. I zacznijmy od tego, że to wszystko, co dzisiaj powiem, jest uwarunkowane racjonalnym myśleniem, ponieważ ostatnio podczas dyskusji otrzymałem taki tekst pod tytułem: jeżeli coś jest naukowego, to nie powinno być brane pod wiarę, tak? Czyli wierzymy w szczepionkę, powinno być wiemy, że jest ta szczepionka i wiemy, że jest... Yy, kurde, jeszcze bardziej zamgliłem okulary. I wiemy, że jest yy, użyteczna i wiemy, że działa. Tak. Zacznijmy od tego, od takich racjonalnych rzeczy. Przyjmijmy, że szczepionki są ok i szczepionki działają. Pierwsze przyjęcie. I przyjmijmy, przyjmijmy, że maski działają i że chronią nas przed wirusem. Ok? Przyjęliśmy? Dobra, więc zaczniemy. Współdziałanie racjonalnie tych dwóch rzeczy i razem współistnienie jest bez sensu. Tutaj się spytacie, dlaczego? Ponieważ tutaj wpis z Facebooka, nie wszystkie są mądre, ale ten według mnie był mądry i jest akurat bardzo racjonalny. Jeżeli maseczki są i chronią, to po co się szczepić? Ponieważ jeżeli chronią przed koronawirusem, tak, jeżeli chronią, tak, ja zrobię reupload albo po prostu to będzie gdzieś w bazie moich danych, na wszelki wypadek, to dlaczego się szczepimy? Ale z drugiej strony, jeżeli się szczepimy i wierzymy w ochronę tej szczepionki, to dlaczego nosimy maskę po zaszczepieniu? Tutaj chwila przerwy dla waszego przemyślenia, do waszych przemyśleń. I, i, i ja tutaj chciałem tylko podać, chciałem tylko podać, że jakim, jak, jakim trzeba być człowiekiem, Żeby jednocześnie wierzyć w skuteczność szczepionek, racjonalny, tutaj mówię racjonalnie, bo ar- irracjonalnie to można w to wierzyć, w to i w to jednocześnie, i w skuteczność maseczek. Jeżeli jestem zaszczepiony, powinienem zdjąć maseczkę. A tutaj nagle się dowiaduję, że pierwsza dawka nie działa. Pamiętajcie jeszcze taką chorobę jak grypa? No pewnie, jeszcze do niedawna była najbardziej śmiertelną chorobą w Europie. Teraz już nie, teraz już praktycznie nie istnieje śmiertelność na grypę. Tak. I zacznijmy od tego, że wystarczyła tylko jedna dawka szczepionki, żeby grypa zniknęła na cały rok. No oczywiście co roku się na nowe mutacje szczepiło. No a taka pytanie, pytanie, dlaczego tutaj musimy przejść aż trzy dawki w odstępie nie rocznym, tylko kilkutygodniowym? Tutaj się pojawia pytanie, jeżeli nie wiadomo o co chodzi, to na pewno chodzi o pieniądze. I nie okłamujmy się, o niebywałe pieniądze tutaj chodzi. Ja zdejmę te okulary, bo się źle z nimi czuję. Zacznijmy od tego, opowiadałem o tym, że jakiś krewny Kulczyka, czy nawet syn Kulczyka, nieważne, przed, tydzień przed wprowadzeniem obostrzeń i zakazaniem przyłbic, kominów oraz szalików, a tylko wprowadzeniem maseczek, wyprodukował, uwaga, kilka miliardów, tutaj kilka miliardów maseczek. Zaczął produkować maseczki i wyprodukował kilka miliardów. To jest pierwszy fun fact. I racjonalnie myśląc, no to no, musiał mieć informację dużo wcześniej. I też mówiłem o tym fun fakcie kolejnym, że dwa tygodnie, tutaj dwa tygodnie przed otwarciem galerii handlowych w zeszłym roku, to było tak, w zeszłym roku, przed świętami Bożego Narodzenia, już było wszystko ubrane, wszystko przygotowane na przyjęcie klientów. I racjonalnie myśląc, musi być jakiś przeciek w rządzie, że ktoś z wyprzedzeniem, i to dużym wyprzedzeniem, wie o takich rzeczach. Tak samo, tak samo miesięcznica smoleńska i rocznica, która akurat jest dzisiaj, dziwnym trafem, nie odbyła się nie z tego powodu, że coś tam się dzieje, tylko z tego powodu, że właśnie dzisiaj miały być protesty ogólnopolskie przedsiębiorców. I ja, racjonalnie myśląc, no wolę ominąć w zasadzie rocznicę, czy tam kolejną rocznicę, czy tam kolejną miesięcznicę i spokojnie na kolejną się pojawić, niż zaogniać i tak już bardzo zaognionym sytuację z przedsiębiorcami, z którymi ja osobiście, jak to mówiłem wielokrotnie, jestem całym sercem i swoją duszą. Yy, I w zasadzie tutaj będę mówił cały czas, że tutaj za jedną partią polityczną otwieramy i się nie boimy. Tak. Yy, I, i zacznijmy od tego, dlaczego racjonalnie tutaj, racjonalnie myśląc, bo tutaj wszystko, wszystkie moje argumenty są bardzo racjonalne. Dlaczego jakaś choroba, która w zasadzie nie jest identyfikowana i w zasadzie nie jest identyfikowane to, jaką ma w zasadzie wszystkie dane po, po kolei, tak? Wszystkie dane, jaka jest tak w zasadzie umieralność tylko i wyłącznie na tą odmianę, jaka jest w zasadzie, nie wiem, cokolwiek, tak? Ja się zastanawiam, bo mnie to interesuje i to bardzo, co, jaki interes w tym wszystkim jest. Bo to wygląda na niesamowicie wielki interes. Bo nie wygląda to na współczucie światu i ja nie wierzę tym pogłoskom pod tytułem, że to już wszystko jest koniec i tak dalej. W zasadzie ja wierzę cały czas, naiwnie być może, że w pewnym momencie wszyscy się obudzą. Ale to nie tylko Polacy, ale wszyscy, wszyscy. Już Niemcy trochę protestują, kolejne narody zaczynają coraz bardziej, coraz bardziej protestować. I w pewnym momencie to pęknie. Niektórzy mówią, że może to się zakończyć trzecią wojną światową. Niektórzy tak mówią, oczywiście oby nie, oby nie. Już zaczynają się nawet tak zwane e, sądy na YouTubie, e, znaczy przez niektórych twórców, czy w ewentualnej wojnie byś brał udział. I to coś jest na rzeczy, ponieważ wiele krajów, kraj, krajów, dobra, nieważne, no zaczyna chyba o tym myśleć. Miejmy nadzieję, że nie. Miejmy nadzieję, że nie, bo to, to jest niesamowicie głupie, głupie kończyć życie na wojnie. No. Tak mi się zdaje. Dobra, to by było na tyle. E, Racjonalnie dzisiaj było. Więc nie bądź fajka i zostaw mi lajka, nie bądź huba, zostaw mi suba i komentujcie, subskrybujcie. Czerwono-biały guzik na czerwonym tle, na kanale i pod tym filmem też. Kciuki w górę, Ewa mówię. Hej!